Co do chuja?
Będziesz czuć ból!
Kurwa, ja pierdolę.
Znaczy się zeżrą.
Nie, nie, zostaw ich, zostaw.
No dobra.
Nie będziemy tu zaczynać wojny.
Daj mi sekundę, jedną chwilę.
Jezu.
A horda już biegnie?
No chodź, musimy iść.
Nie, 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 nie zostawimy jej świrusom.
Co? Nie. Nie po to.
Cicho, nie zostawimy jej tu.
Nie po to tutaj jesteśmy.
No nie, ale jak przy okazji.
Kurwa. Dobra, okej. Okej.
Dobra.
Mam ją, <clears throat> mam ją.
No nie ucieknie z tym, no przecież gdzie?
Ma połamane nogi. Nigdzie z nami nie pójdzie, brachu. Musimy stąd spadać. Zrób to.
Hej, maleńka, maleńka. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Już dobrze, już dobrze. Już dobrze. Wszystko będzie dobrze, będzie dobrze. Wszystko gra, maleńka.
Bo innego wyjścia nie było, nie?
Musimy przejść tędy.
To szybko, bo chłopaki już biegną na obiad.
W porządku?
Ta, w porządku.
Dobrze zrobiłeś.
To ja w porządku.
Nie będę o tym gadał.
Nie było innego wyjścia.
Odpuść.